A tam z przodu idzie główny producent. Syrena! A, tu ekipa nasza. Strażacy. Ale. Proszę, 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 proszę. Tutaj nasz główny sprawca zamieszania, Bogusław, kieruje ruchem i Dominika, nasza cudowna kierownik produkcji. No proszę. Prawie jak Gustlik. Dojechaliśmy. Co ty znowu wymyśliłeś?
Co?
Co ty wymyśliłeś?
To jest straż pożarna, która przyjeżdża ratować Sławka, który spierdala przez druty.
Ja nawet nie wiedziałem, tak? A to nasi przyjaciele. Pani kierownik, co to była za jazda?
Kapitalnie. Kapitalna. Takim czymś.
Jazda bez trzymanki, co?
Pewnie, na maksa.
Proszę.
Piękne.
Dobrze, puścimy do sieci, albo dacie panowie jakiegoś maila, to wam prześlę. A. No pewnie. No co?
Ale nie tu, jak tam, przy tym, bo ja też idę.
No to chodźcie. No pięknie, piękna będzie scena. Zobaczycie w filmie dopiero. Zapraszamy. Zróbcie sobie zdjęcie.
Nie, nie, żartowałam.
No zróbcie sobie zdjęcie, jest okazja.
Łukasz, ale ten pan cię nagrywa.
A co to? <laughs> Blisko więzienia państwo mieszkacie.
Rzut beretem, tylko że nieczynne.
A teraz film kręcimy. O więzieniu.
Ja tu pierwszy mieszkałam, to było czynne.
Będą dzisiaj mocne sceny.
Mówi pan?
No tak, bo kręcimy film fabularny.
Ale więźniowie też są? Więźniowie?
Nie no, aktorzy grają więźniów.
Co pan mówi?
No cały A, to będzie dopiero premiera filmu będzie w styczniu.
I kiedy to będzie puszczone?
Film będzie nosił tytuł, w kinach będzie, Mój Dług.
Ło. Tak, ale to drogie filmy, będą bilety chyba, nie?
To sobie państwo później w sieci zobaczycie.
Tak?
Tak, o proszę, cała ekipa. I nasza słynna hulajnoga, która pomaga. Brawo!
Najszybsi na planie.
I tu nasza pani kierownik, która nie odstępuje telefonu. Cały czas, Dominika, cały czas przy telefonie. Nasz dobry duch.
I policja pomaga też, nie?
A jak? Wszyscy nam pomagają.
No to dobrze właśnie, nie?
A co? O! Nasza ekipa. <laughs>
Jedyna słuszna.
Tak jest. To historia się tworzy. Prawda, Dominika? <laughs> Piękny jest ten Mercedes.
Nie, autko fajne, fajne, podoba mi się.
A. A tam nasz producent znowu pięknie pracuje. W ogóle policja nam pomaga, wszyscy nam pomagają w mieście.
A to jeszcze pogotowie. To się nie otwiera.
O.
I tędy właśnie do tego pewnie jest otwarta brama.
Tak, otworzyła go.
Będą wynosić kolesia na noszach.
O Jezusku, to muszę zobaczyć.
No, to będzie wesoło.
Naprawdę.
A film jest duży. Proszę bardzo, już tutaj niesiemy czerwone, biało-czerwone.
Ta czerwoną wstążką nie wolno chodzić, tak?
Pomoże tej pani nam.
Od której strony pan chcesz? Nie, wie pan co, tu można przełożyć, widzi pan tak?
Ja ogarnę, ja ogarnę.
Tak?